Co to jest to coś? To magiczne coś. Ten magiczny składnik, ta ukryta wiedza, która sprawia, że pewni ludzie przechodzą przez to życie z taką większą swobodą, z taką lekkością, z takim uśmiechem na twarzy. Patrzysz się czasami na pewnych ludzi na wysokim poziomie i mówisz sobie, kurczę no, też chcę być jak oni. Patrzysz się na nich i co widzisz? Widzisz, że mają wyzwania tak jak ty, mają problemy tak jak ty, mają procesy tak jak ty, ale oni, oni mają uśmiech na twarzy, są zrelaksowani i załatwiają wszystkie te sprawy w takim relaksie, w takiej swobodzie. Nie zamarzają. Inni ludzie w tym skomplikowanym świecie zamarzają. Są spięci, są zestresowani wszystkimi tymi sprawami. A patrzy się na pewnych ludzi i myśli sobie, kurczę, no jak oni to robią? Oni na chillu załatwią te różne sprawy. Wychodzi im wszystko lepiej, przez to, że są zrelaksowani, osiągają swoje cele szybciej, mimo tego, że mają wyzwania. Co oni robią inaczej? Myślałem o tym ostatnio i zauważyłem, że taki człowiek kompletny, taki człowiek pełny, taki człowiek szczęśliwy robi trzy rzeczy i robi je bardzo dobrze. Te trzy rzeczy, jeżeli zaczniesz robić i zaczniesz je trenować, żebyś był lepszy w nich, od razu, od razu, od razu w twoje życie wejdzie więcej harmonii. Zacznie wchodzić w twoje życie spokój, swoboda, lekkość. Gwarancja. Pierwsza rzecz z tych trzech, którą robi taki człowiek kompletny, pełny i szczęśliwy, to jest to. Prosi o pomoc. Uwaga! Prosi o pomoc umiejętnie. Uwaga! Prosi o pomoc w taki sposób, że ją otrzymuje. To brzmi banalnie, ale jeżeli posłuchasz tego, co powiem za chwilę, to możliwe, że twoje życie się stransformuje. To może być przeskok. Posłuchaj uważnie. Gdy ty prosisz o pomoc umiejętnie, a możesz się tego nauczyć i podam parę wskazówek, żebyś się nauczył prosić w taki sposób, że otrzymasz pomoc. Gdy zaczniesz to robić i będzie ci to wychodziło i będziesz otrzymywał pomoc, to co się stanie? Aktywuje się pewna część twojego mózgu, która jest związana z relacjami, z przywiązaniem, z bliskością z innym człowiekiem. Relacyjność. Zacznie się wydzielać więcej oksytocyny.
I twój układ nerwowy zacznie regulować swoje emocje, stresy zaczną spadać, będzie się rozluźniał twój organizm, bo jest wysyłany klarowny sygnał do twojego organizmu. Nie musisz siedzieć z tym wszystkim sam. Nie jesteś sam z tym wszystkim, nie jesteś sam w tym skomplikowanym, trudnym świecie. Nie musisz unosić wszystko na swoich barkach. Wiesz, co się dzieje w organizmie, gdy jest wysyłany taki sygnał? Organizm od razu się relaksuje. Lęki i strach i napięcie spada dramatycznie. Fizjologia całego twojego ciała się zmienia dramatycznie, gdy zaczynasz otrzymywać pomoc od różnych ludzi. Plus, gdy ty poprosisz o pomoc kogoś i ten ktoś ci pomoże, to ten ktoś inwestuje w ciebie. Więc on będzie dbał o relacje z tobą bardziej, bo już zainwestował w ciebie. Więc tworzysz przywiązania i relacje. Dramatycznie uspokaja się twój układ nerwowy. Teraz my ludzie jesteśmy nauczeni polegać na sobie. Jesteśmy uczeni od małych dzieci bardzo często, że musisz polegać na sobie, nie musisz zawracać głowy innym ludziom, ty musisz załatwić sprawy sam, musisz być samowystarczalny. To jest głupota. Proszenie o pomoc nie jest słabością, tylko to jest odwaga, to jest świadomość, to jest mądrość. Gdy ty wiesz, jakie masz siły, jakie granice mają twoje siły, jakie masz umiejętności, gdy znasz siebie, wiesz, kim jesteś, wiesz, na czym stoisz, wiesz, na co cię stać, to to jest po prostu mądre poproszenie o pomoc w sytuacji, w której chcesz coś osiągnąć. Gdy ty chcesz osiągnąć pewną rzecz, to możesz się pruć, męczyć, stresować, albo możesz poprosić o pomoc i szybciej mieć to, co chciałeś. Czy nie chcesz mieć to, co chciałeś? To jest prosta rzecz, to jest po prostu mądre. Teraz pewni ludzie chcą w jakiś sposób swoje ego chronić, że ja jestem samowystarczalny. To są głupoty. Ludzie na wysokim poziomie nie bawią się w takie utrzymywanie jakiegoś takiego mocnego ego, że ja radzę sobie ze wszystkim. Nie, nie bawią się w takie głupoty. To jest głupota, to jest niemądrość. Mądrość to jest to. Wiem, że będę miał to, co chcę, gdy poproszę o pomoc i ją otrzymam, to szybciej będę miał to, co chcę i będzie mi lepiej w życiu. Czemu nie chcę tego efektu? Chcę ten efekt. Proszę o pomoc, będę miał ten efekt. Tak powinno płynąć życie. Chcesz pewne rzeczy, możesz je mieć szybciej, jeżeli poprosisz o pomoc. To jest proste. Teraz, niektórzy z nas Mają traumy. Może ty poprosiłeś o pomoc w swoim życiu wiele razy i zostałeś zlekceważony. Zostałeś odrzucony. Zostałeś zignorowany. Prosiłeś o pomoc z nadzieją, wielką nadzieją i ktoś cię odrzucił i nie pomógł ci i zostałeś dramatycznie rozczarowany. Takie coś zostaje. Zostaje w sercu. Pamiętasz to. Twoje ciało pamięta to. Więc gdy taki człowiek dość straumatyzowany idzie poprosić, to aktywuje się ten lęk, że a jeżeli znowu mnie odrzucą? Twoje ciało pamięta, że było odrzucone. Twoje ciało pamięta to rozczarowanie. I nie chcesz się znowu rozczarować. Nie chcesz być znowu zignorowany. Więc gdy idziesz poprosić o pomoc, to prosisz, ale w takim spięciu. I to jest trudno prosić, gdy jesteś taki skurczony i taki wystraszony. Oczekujesz, że będziesz odrzucony. Nie poprosisz optymalnie, gdy oczekujesz, że będziesz odrzucony. To nie będzie fajne proszenie, będziesz w spięciu. Ale piękne jest to tutaj, że można to trenować. Nawet jak aktywują się jakieś rany, jakieś strachy w tobie, gdy idziesz poprosić o pomoc, to możesz mimo tego spięcia układać słowa i zdania w taki sposób, trzymać się pewnych regułek, trzymać się pewnych zasad, żeby poprosić jak najlepiej możesz, żeby zwiększyć szansę, że otrzymasz pomoc. Jeżeli nie uda się, jeżeli zostaniesz rozczarowany, jeżeli ktoś ci nie pomoże, to piękne jest to, że możesz spróbować jeszcze raz. Możesz się bawić, możesz eksplorować to, możesz uczyć się, możesz zobaczyć, jaka fajna zabawa jest szukanie tych odpowiednich słów, szukanie tych, tej odpowiedniej energii, tego odpowiedniego tonu, żeby, żeby poprosić w taki sposób, żeby to zadziałało. To jest taka zabawa. Możesz uczyć się tego. I uwaga, są cztery uniwersalne zasady psychologiczne optymalnego proszenia. I to są konkret, uzasadnienie, dobrowolność i wdzięczność z twojej strony. Nie możesz przychodzić do człowieka z prośbą i nie mówić klarownie, co dokładnie chcesz. Prośba o pomoc nie może wyglądać tak, że mówisz, czy mógłbyś, jeżeli byś miał czas, nie wiem, czy masz czas, ale jeżeli byś miał czas, czy mógłbyś przyjść, pomóc mi załatwić tą sprawę ogólnie w jakiś tam dzień? Jak prosisz w taki sposób, to ten człowiek nie wie, co dokładnie chcesz od niego. Tak, w jaki sposób chcesz, żebym ci pomógł z tą sprawą, w załatwieniu tej sprawy? Co dokładnie chcesz ode mnie? Nie ma klarowności tutaj. Przy prośbach bardzo ważne jest to, żeby była klarowność. Ważne jest to, żebyś powiedział, co dokładnie chcesz od tej osoby, przekazać tej osobie, ile czasu to zajmie, przekazać tej osobie w ten, w ten i w ten dzień, albo w tych dniach potrzebowałbym pomoc, w tych godzinach zajmie nam to tyle czasu i bardzo bym chciał, żebyś mi pomógł w taki i w taki i w taki sposób i zrobił tą i tą i tą rzecz dla mnie. Czy mógłbyś?
To jest bardziej klarowne. Człowiek teraz wie, na co się pisze i wie, że nie będziesz wymagał od niego różnych dziwnych rzeczy, tylko przekazałeś, co dokładnie chcesz od tej osoby. I teraz ta osoba może zdecydować i chętnie się zgodzić, chętniej się zgodzić, jeżeli ma czas. Więc pierwsza zasada to jest klarowność. Powiedz dokładnie, co chcesz, konkrety. Bez zawiłości. Druga zasada. Lekkie uzasadnienie. Takie badania psychologiczne pokazują, że jak chociaż trochę uzasadnisz, dlaczego chcesz tą pomoc, to zwiększasz szansę, że ktoś ci pomoże. Nawet coś takiego banalnego, jak powiedzenie drugiej osobie, to bardzo mi pomoże zrobić tą rzecz szybciej. To bardzo mi pomoże zrobić tą rzecz z lepszą jakością. Przekazujesz, dlaczego chcesz tą pomoc. Człowiek wie, dlaczego ci pomaga. Pomaga ci zrobić to, bo będzie szybciej. Pomaga zrobić ci to, bo będzie wyższa jakość. Przekazujesz, dlaczego chcesz tą pomoc. Trzecia zasada. Musi być dobrowolność. Nie możesz robić taki nacisk i tak wymagać od tej osoby. Ważne jest to, żeby ta osoba cały czas wiedziała, że nie ma presji. Nie ma presji. Ważne jest to, żeby w języku nie było nacisku, że musi, że trzeba. Ważne jest to, żebyś nie powiedział, że ja muszę załatwić tą sprawę, jestem zestresowany, jeżeli mi nie pomożesz, to będę zestresowany. Nie. Musi być spokój. Żeby ta osoba nie czuła presji. Musi być takie uczucie dobrowolności. I ostatnia zasada, czwarta, to jest wdzięczność. Musisz wyrazić to, jak, jak wdzięczny jesteś za to, że ta osoba ewentualnie ci pomoże. Jakaś taka lekka wdzięczność. Nie jakieś takie przesadne, bardzo, bardzo ci dziękuję. Nie, takie proste. Będę wdzięczny, jeżeli mi pomożesz. To jest super. Przykład takiej prostej, klarownej prośby o pomoc. Hej, przyjacielu, czy mógłbyś zrobić dla mnie tą konkretną rzecz w tym dniu, w tych godzinach? Zajmie nam to tyle czasu i chciałbym, żebyś zrobił dla mnie dokładnie tą i tą rzecz. To jest bardzo ważne dla mnie, bo chcę zrobić to jak najlepiej mogę. A twoja pomoc zrobi naprawdę różnicę. To jest prosta prośba o pomoc. I to jest fajne, że możesz eksperymentować i bawić się i w zależności od ludzi i okoliczności możesz zmieniać różne rzeczy, możesz zmieniać ton, możesz dodawać różne słowa, możesz eksperymentować i widzieć na swoich oczach, jak mała zmiana w twojej prośbie sprawia, że jest dużo lepszy efekt. Mała zmiana w twoich słowach sprawia, że człowiek dużo chętniej ci pomaga. I to jest fajny eksperyment. Możesz się tym bawić, możesz eksplorować to. Ja zauważyłem ogromną różnicę w swoim życiu, gdy zacząłem naprawdę starać się szukać te odpowiednie słowa, ten odpowiedni ton, mówić to w taki lepszy sposób. To jest zabawa. I nawet jak czujesz się zestresowany, gdy prosisz o pomoc, nawet jak twój mózg się zamyka, bo masz jakieś rany, to możesz Przycisnąć się przez to i tak spróbować chociaż te słowa powiedzieć optymalnie, chociaż tą sekwencję zdań ułożyć odpowiednio. Możesz się postarać i stawać się coraz lepszy w tym. To jest piękne. Możesz być lepszy w proszeniu o pomoc. A jak będziesz prosił o pomoc w taki sposób, że będziesz ją otrzymywał częściej, to ogromne zmiany pojawią się w twoim organizmie i dużo więcej lekkości i swobody pojawi się w twoim życiu. Druga rzecz, którą taki pełny, szczęśliwy człowiek na wysokim poziomie robi bardzo dobrze, to jest to. Odkrywa. Oprócz proszenia o pomoc, musisz być też odkrywcą. Musisz być chętny do odkrywania. To jest ta część życia, która jest związana z ruchem. Odkrywanie aktywuje system dopaminowy, system nagrody. To jest ruch, to jest życie, to jest chęć. Musisz być odkrywcą, musisz odkryć rzeczy. I nie tylko poprzez czytanie książek i oglądanie podcastów. To jest jeden sposób na odkrywanie tego świata, odkrywanie różnej ukrytej wiedzy, odkrywanie tego, co preferujesz i co wolisz. To jest fajne, ale też ważne jest to, żebyś odkrywał poprzez bezpośrednie doświadczenia. Wchodził w życie i odkrywał, jak to jest znaleźć się w tej sytuacji. Jak to jest sięgać po to, co pragnę. Jak to jest czuć takie emocje. Jak to jest czuć rozczarowanie. Jak to jest czuć taką radość. Chcę poczuć tą radość. Gdzie jest ta radość? Gdzie mogę ją znaleźć? Co może mi dać radość? Może tam spróbuję, odkryję, czy tam znajdę radość. Chcę poczuć zadowolenie. Gdzie mogę znaleźć zadowolenie? Poszukaj, popatrz się, rozejrzyj się, poodkrywaj trochę. Jak zauważysz jakieś miejsce, w którym możesz poczuć jakieś większe spełnienie, radość albo zapewnienie jakichś swoich pragnień, to idź tam. Odkryj to. Zobacz, jak to jest. Teraz z odkrywaniem trzeba uważać, żeby się nie uzależniać, bo dużo ludzi zacina się na odkrywaniu i wchodzą w taką pętlę obsesyjnego odkrywania. Co dalej, co dalej, co dalej, więcej wiedzy, więcej, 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 więcej. Nawet w duchowości, nawet w rozwoju osobistym ludzie często wchodzą w taką pętlę, gdzie już nie wiedzą, co szukają, po prostu szukają więcej czegoś, żeby poczuć więcej dopaminy. Dopamina jest bardzo fajna. To uczucie, że masz ochotę, jesteś zmotywowany i czujesz taką chęć do życia, to jest bardzo fajne uczucie. Ale ważne jest to, żebyśmy odkrywali, żebyś ty odkrywał rytmicznie. Ważne jest to, żebyś odkrywał, odkrywał, odkrywał. Na przykład czytał, czytał, czytał i zrobił pauzę. Pauzę, całkowicie pauzę od odkrywania na jakiś krótki okres czasu, na parę dni, na tydzień. Żebyś przetrawił to, co przyjąłeś, żebyś przetrawił to, co odkryłeś, żebyś przetrawił to, co doświadczyłeś.
I później wrócisz. Ważne jest to, żebyśmy się nie przyczepiali do tej dopaminy i szukali więcej, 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 bo to naprawdę, naprawdę uzależnia. I możesz wejść w taką obsesję. To jest niebezpieczne. Ja to zauważyłem u siebie. Szukałem różnej wiedzy, szukałem i znajdowałem kolejną i kolejną, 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 kolejną. I w pewnym momencie już nie mogę tego przetrawić. I w pewnym momencie znalazłem się w pewnym miejscu, gdzie mam taką wiedzę, że czuję się sam, bo mało kto mnie rozumie, bo odkryłem wielkie rzeczy. I jak mogę teraz to przekazać? <laughs> Inni ludzie tego nie odkryli. Więc to jest w pewnym sensie pułapka. Pewni ludzie owszem mają takie tendencje, że są od odkrywania bardziej, więc może, może na przykład ty jesteś taki i może będziesz robił tego więcej. Ale musisz być ostrożny, musi to być rytmiczne. Musisz robić pauzy i odsuwać się od tej dopaminy na chwilę, uspokajać się, wchodzić w spokój i później wracać. Więc odkrywanie to jest duża i ważna część życia, ale to jest jedna trzecia. Jedna trzecia to jest proszenie o pomoc, ta relacyjność. Druga część życia to jest ta dopamina, ten ruch, to odkrywanie. I też rytmicznie ważne jest to, żebyś to robił. A trzecia rzecz, trzecia rzecz, trzecia i najtrudniejsza rzecz, którą robią ludzie na wysokim poziomie, którzy są spełnieni i spokojni, to jest to. Pokazują się światu. Musisz się pokazać światu. Jak już poznałeś siebie w jakimś stopniu, już wiesz, jakie masz moce, już doświadczyłeś pewne rzeczy i wiesz, czego chcesz i wyrobiłeś sobie różne umiejętności, to musisz teraz podnieść głowę i stawić się i pokazać się światu i powiedzieć: cześć, jestem. Jestem godny tu być. Chcę tu być i chcę brać udział w tym, co wy tutaj robicie. Idziesz w to miejsce, gdzie są ci ludzie na tym wysokim poziomie, powiedzmy, którzy robią to, co ty też chcesz robić. Idziesz tam do tych ludzi i mówisz: cześć, nazywam się tak, potrafię to, umiem to, lubię to i chcę brać udział w tej waszej firmie. Idziesz, pukasz i mówisz: cześć. Chcę wynająć tą salę, bo będę prowadził tutaj takie zajęcia. Cześć! Widzę, że robicie tutaj taką rzecz, ja chcę brać udział w tym. Nazywam się tak, potrafię to i chcę brać w tym udział. To jest takie uczucie, że teraz jesteś godny. I zawsze będzie ryzyko. To jest najtrudniejsza rzecz, bo to ryzykujesz. Stawiasz się przed pewnymi ludźmi, stawiasz się przed ludźmi, gdzie może będziesz oceniony, może będziesz odrzucony. Może pójdziesz do pewnej strefy, do pewnego grona ludzi i może będziesz odrzucony, jest taka szansa. Ale idziesz, stawiasz się tam i mówisz: cześć, jestem. Jestem od tego, potrafię to, chcę z wami się angażować. Jak należysz do czegoś większego, jak znajdujesz się w pewnym miejscu, gdzie są inni ludzie i się pokazujesz im, współpracujesz z nimi, to czujesz, że jesteś częścią czegoś większego i to Aktywuje system serotoninowy z kolei. Biologicznie aktywuje system serotoninowy i wtedy twoja serotonina działa trochę inaczej. Wtedy twoje emocje się regulują lepiej, wtedy czujesz mniej strachu, zaczynasz chorować mniej. Dużo fajnych rzeczy się dzieje, gdy socjalnie twój status wzrasta. Gdy idziesz do pewnej wyższej półki, stajesz tam i mówisz: cześć, jestem. Zasługuję tutaj być. Zakładasz, że zasługujesz być. I angażujesz się w tą wyższą sferę. W tej wyższej strefie angażujesz się, bierzesz udział w tym, stawiasz się. Cześć, jestem. Chcę tutaj być. Wchodzisz w tak statusowo trochę wyżej i wtedy, wtedy naturalnie status wyższy, serotonina działa inaczej, regulujesz lepiej emocje, doświadczasz mniej negatywnych emocji, regularnie zaczynasz doświadczać mniej negatywnych emocji, gdy znajdujesz się wyżej statusowo, czujesz to uznanie, czujesz, że jesteś częścią czegoś większego, masz mniej lęku i chorujesz mniej. Fizjologia się zmienia dramatycznie. To jest taki ostatni etap. To jest taki szczyt. To jest to, że dotarłeś do pewnego miejsca, gdzie jesteś takim osadzonym człowiekiem na wyższym poziomie. Teraz te trzy aspekty, te trzy, te trzy działania w życiu każdego człowieka, czyli proszenie o pomoc, odkrywanie tego świata i pokazywanie się światu, to nie jest coś, co ja sam odkryłem. To było powiedziane dwa tysiące lat temu. Wiesz, przez kogo to było powiedziane. Było powiedziane w taki sposób. Poproś, a będzie ci dane. Szukaj, a znajdziesz. A trzecie? Zapukaj, a otworzą ci. Tyle.